Dzisiejszym tematem będzie wypalenie zawodowe. Szacuje się, że około szesnaście procent Polaków jest wypalonych zawodowo, o czym świadczą różne raporty przeprowadzone właśnie na pracownikach. Wypalenie zawodowe to już taki naprawdę stan no, mocnego przepracowania, gdzie tej energii, motywacji naprawdę nie mamy, ale występuje to dosyć często. W badaniach wykazano też na polskich pracownikach, że ponad sześćdziesiąt procent osób doświadcza mocnego stresu w pracy i bardzo wiele osób też jest, aktywnie działa po to, by zmienić miejsce swojej pracy, czy w ogóle szuka po prostu nowego stanowiska pracy, co zdarza się naprawdę bardzo często i teraz przywiązanie do swojego pracodawcy jest coraz mniejsze. I mówię to dlatego, że poprawę można bardzo skutecznie i bardzo łatwo poprawić pracę mózgu. Jeżeli jesteśmy pracownikami, to swoją wydolność właśnie, jakość snu, czy zahamować zmęczenie. Jeżeli jesteśmy pracodawcą, to wpłynąć na zdrowie naszych pracowników w prostych krokach i o tym dzisiaj opowiem, jak to można zrobić i jak dbać właśnie o siebie jako pracownika, czy o swoich właśnie pracowników, jeżeli jesteśmy pracodawcą. Jest tutaj wiele metod, o które możemy zadbać. Na pewno stres jest jedną z podstawowych, która szczególnie w pracy w dużej korporacji czy na wysokim, wysokim szczeblu bardzo mocno występuje. Mamy stresy związane z terminami, stresy związane z pracownikami, może z jakąś, jakimiś tam dostawami i tak dalej. I to jest jedna z podstawowych rzeczy, z którą pracownik, szczególnie na wysokim szczeblu, się zmaga. Dlatego też metody, metody redukcji stresu są bardzo wskazane, czy to będzie medytacja, czy to będzie joga, czy to będzie głębokie oddychanie, czy jakakolwiek inna. Te metody oddychania, czy ogólnie redukcji stresu są bardzo wskazane i powinny być wykonywane praktycznie codziennie, przed pracą, może jeżeli jest taka możliwość, to może w pracy czy po pracy, bo na pewno wpłyną na taką długofalową akceptację tego stresu i to, jak sobie z nim radzimy, bo nie zawsze, często w pracy nie możemy tego stresu wyeliminować, ale to, jak sobie z nim radzimy, zależy od nas, tak? I po pewnym czasie po prostu ten stres będzie mniej fizjologicznie na nas wpływał, będzie mniejsze na przykład podbicie kortyzolu, mniejsze jakieś tam zmiany w mózgu i tak dalej, gorsza koncentracja, to będzie się w mniejszym stopniu odbywać. Poza tym możemy zastosować adaptogeny, które typowo w przypadku okresu stresu się sprawdzą, czy to będzie ashwagandha, różeniec górski, bakopa i tak dalej, ale też adaptogeny takie jak L-teanina czy inne zioła mogą tutaj być bardzo pomocne pod tym względem i stresu, i poziomu energii pracy umysłu. Wiadomo, że podstawą jest sen i rytm dobowy, tutaj dbanie o regularne godziny dobrej, dobrej jakości snu są bardzo ważne. Jeżeli mamy możliwość, to być może drzemki w pracy albo chociaż jakieś przerwy właśnie w pracy na odpoczynek, czy może medytację, czy mindfulness byłyby bardzo wskazane, żeby to w ten sposób wykorzystywać. W trakcie pracy bardzo dobrze jest zrobić też jakieś przerwy na na przykład spacer, jakąkolwiek aktywność fizyczną, co stabilizuje nam glikemię, co powoduje, że ten poziom energii jest bardziej stabilny, że nie jesteśmy tacy zmęczeni na przykład po posiłku. Dodatkowo oczywiście treningi kilka razy w tygodniu mogą być bardzo wskazane, a być może jakaś poranna rutyna codziennie rano dla pracowników.
To, co jemy, ma bardzo duży wpływ na nasze zmęczenie oczywiście. Mnóstwo osób doświadcza zmęczenia poposiłkowego. Najczęściej występuje ono po obiedzie, też dlatego, że to jest taki główny, największy posiłek, co ma też swoje wiele uzasadnień, dlaczego powoduje to zmęczenie, czy to poprzez wpływ na odpływ krwi do układu pokarmowego, poprzez glikemię, insulinę, może długi czas niejedzenia, długi już czas pracy, tak, może już wcześniej rano piliśmy też kawę, więc powiedzmy o tej trzynastej, czternastej możemy być zmęczeni, ale jest wiele kwestii, w której pod tym, pod tym względem też możemy zoptymalizować, żeby te posiłki były mniej męczące, na przykład, żeby były mniejsze objętościowo, żeby zawierały na przykład więcej białka, czy też były o innych porach dostosowywane, to jak najbardziej też można zrobić indywidualnie. Tutaj intermittent fasting u niektórych może się sprawdzić, na przykład późniejsze jedzenie śniadania albo wcześniejsza kolacja, to już zależy oczywiście od osoby i dbanie o to, żeby po wyjściu z pracy też mieć jakąś taką rutynę, gdzie jest i aktywność fizyczna, i być może jakaś redukcja stresu, spędzanie czas, z, czasu z bliskimi. To są naprawdę podstawowe rzeczy, plus te metody redukcji stresu, odpowiednia suplementacja i w ten sposób jesteśmy w stanie bardzo wspomóc pracę naszego pracownika, czy pracę naszą, jeżeli jesteśmy pracownikiem etatowym, możemy o siebie bardzo mocno zadbać. Tym zajmuje się biohacking i jeżeli jesteś zainteresowany jako pracownik, pracodawca taką ofertą, to będzie ona opisana w opisie właśnie tego filmu, filmu przygotowana specjalnie dla firm, szkolenia, konsultacje, szkolenia online dla firm, także specjalna oferta dla firm jest tutaj przygotowana, także zapraszam, jeżeli jesteś zainteresowany i widzimy się jak zwykle za tydzień w niedzielę.